Gram w gierki już blisko 25 lat i jeszcze nigdy w życiu nie spotkałem się z grą, która jednocześnie tak bardzo mi się podobała i tak bardzo mnie zawiodła.
Witaj, Kao.
Nadal nie mogę uwierzyć w to, że nowy kangurek kao w ogóle wyszedł. Myślałem, że seria umrze po beznadziejnej tajemnicy wulkanu. No ale fani zadziałali, tatę się spięło, no i jest. Zupełnie nowa, zrebootowana część serii. Czekaliśmy już wystarczająco długo, prawda? Sprawdźmy więc, jak się w to gra. Kao ma koszmar. Jego siora biegnie do jakiegoś demonicznego bytu i krzyczy, że nie ma czasu. Na co nie ma czasu? Do końca nie wiadomo, bo Kao się budzi. Teraz jego życiową misją jest znaleźć siorę, no i ojca, który też zaginął. Tylko najpierw musi zapytać mamę o zgodę, a ta kobieta jest nieugięta. Hej mamo, idę na niebezpieczną misję, będę walczyć z poczwarami i skakać nad przepaściami. Nie ma opcji, to zbyt niebezpieczne. No mamo, we! Ok. I tak zaczyna się nasza wesoła przygoda. Patrzcie, jak to fantastycznie wygląda. Byłem nieco sceptycznie nastawiony do nowego designu kangura, ale w ruchu wygląda to świetnie. Bardzo żywe kolory, fajna stylistyka i genialnie animowany torbacz. Kangurek kao od pierwszych chwil robi dobre wrażenie. Sterowanie jest tak cudownie responsywne, że pod tym kątem i tylko pod tym, o tym niestety później, kangurek może konkurować z najważniejszymi przedstawicielami gatunku. Biega i skacze się absolutnie wspaniale, o wiele lepiej niż kiedykolwiek wcześniej. Z ciekawości wróciłem sobie nawet na chwilę do rundy drugiej i po graniu rebootu, no jest trochę drewnianie. Tutaj mamy po prostu to samo, tylko o wiele lepiej zrealizowane. Grę zaczynamy na takiej wyspie, która jest hubem do właściwych poziomów. No i tutaj od razu wjechała nostalgia. Zbieramy dukaty, które mają ten sam dźwięk co ostatnio. Gadamy sobie z gadżetem. Jest nawet szyja, ledwo, ale widać. Można sobie nawet kupić kao z rundy drugiej, albo ten z tajemnicy wulkanu. No mega! Kangurek ma podobny zestaw ruchów co ostatnio. Skakanie, toczenie, atak ogonem i dupnięcie w ziemię. Grafika jest zupełnie inna niż w oryginale. Fabuła też nie ma nic wspólnego z rundą drugą, czy nawet tajemnicą wulkanu, a ja i tak od razu poczułem się jak w domu. No bo jak tu się nie uśmiechnąć, skoro w końcu gram w nowego kangurka kao? Żeby z wyspy kangurów dostać się do właściwych poziomów, trzeba zbierać kryształy. Szybko łapiemy więc to, co potrzebne, bo szukanie znajdziek w tej grze to żadne wyzwanie, więc szybko o nim zapomniałem. No i zaczynamy pierwszy poziom. I tutaj też wszystko jest jak najbardziej kompetentne. Lokacje są żywe, kolorowe i mają mnóstwo charakteru. Bo jest tu standardowy las czy lodowa kraina, ale jest też fabryka sterydów i cyrk. Czy coś. Nie wiem, ale wygląda fajnie. Design poziomów też jest jak najbardziej dobry. Tory przeszkód są satysfakcjonujące w pokonywaniu. Tempo rozgrywki jest dawkowane przez platformowanie, walkę z przeciwnikami i proste zagadki środowiskowe. Do tych ostatnich wykorzystujemy rękawice, które łapią moc żywiołów. I tak musimy czasem roztopić lód ogniem, przedmuchać wiatrem jakiś klocek, Albo zamrozić wodospad. Najważniejsze jest jednak to, że skakanie po platformach działa w nowym kangurku znakomicie. Tak jak wspomniałem wcześniej, torbacz jest niesamowicie wręcz responsywny, a przez to pokonywanie dobrze zorganizowanych poziomów jest satysfakcjonujące i daje mnóstwo frajdy. I taki właśnie jest nowy kangurek kao. Każdy, kto poświęci mu czas, będzie się dobrze bawił, bo to dobra platformówka. Skakanie jest dobre, platformy są dobre, nie trzeba niczego więcej w platformówce. I co? Poszli już krzykacze? No to zacznijmy omawiać tego kangurka na poważnie. No bo to, co mieliście okazję oglądać do tej pory, to są moje wrażenia po pierwszych 2 godzinach rozgrywki. Napisałem o nich nawet w poście, za który teraz przepraszam, bo pograłem jednak trochę dłużej. Kończąc jednak ten słodko pierdzący segment materiału, nowy kangurek kao to jest dobra gra. Trochę krótka, bo przejście zajęło mi jakieś 5 godzin, ale nadal dobra. To, co platformówka musi zrobić kompetentnie, czyli motorykę postaci i poziomy, które to komplementują, jak najbardziej tutaj działa i jest na swoim miejscu. Bawiłem się tak samo dobrze od początku do końca gry. Jest to tytuł wart swojej, niższej niż standardowe pudełkowe wydania ceny i warto w niego zagrać. No to dlaczego się zawiodłem? Bo to, co chwaliłem do tej pory, czyli poruszanie się kangurkiem i skakanie nim po platformach, to są absolutne podstawy. I wybaczcie mi nadchodzące porównanie, ale jestem głodny. Wyobraźcie sobie, że zamawiacie pizzę, waszą ulubioną. Czekacie, czekacie i czekacie i w końcu pizza przyjeżdża. No ale okazuje się, że dostajecie samo ciasto. Można je zjeść, szczególnie jeśli jest dobre. Ale czy pizza bez dodatków to jeszcze pizza? Czy sam placek? No i taki jest nowy kangurek kao. Podstawa jest tu jak najbardziej udana, ale nie ma tu nic więcej wartego uwagi. Gdy już pobiegamy sobie trochę i nacieszymy się, że po tylu latach w końcu gramy w nowego kangurka kao, zaczynamy dostrzegać to, czego tu brakuje. A brakuje tu wszystkiego i to w dosłownie każdym aspekcie. Zacznijmy może od hubów, o których mówiłem na początku. Wejścia do poziomów odblokowują się po zebraniu odpowiedniej ilości kryształów. I to jest rozwiązanie stare jak świat. W Mario 64 zbieraliśmy gwiazdki, a w takim Jaku i Daxterze antyczne kulki. W tamtych grach to rozwiązanie działało, bo musieliśmy się napocić, żeby pozbierać wymagane znajdźki. Mieliśmy jakieś tam mini-questy i żeby dostać się do niektórych kulek czy gwiazdek, trzeba było wykazać się sprytem. Tutaj dosłownie się o nie potykamy. Ta cała mechanika zbierania kryształów jest tutaj właściwie tylko po to, żeby była, I myślę, że twórcy po prostu bali się je bardziej poukrywać, żeby nie odstraszyć od gry dzieciaków. W ogóle wydaje mi się, że konstrukcja tego świata miała wyglądać trochę inaczej, bo między hubem a właściwym poziomem są ekrany ładowania. Ale to, że jeden poziom kończy się tam, gdzie zaczyna się następny i sam projekt tych lokacji wskazuje na to, że to miał być jeden wielki i połączony ze sobą świat, bez żadnych ekranów ładowania. Tak jak w Jaku i Daxterze z 2001 roku.
Oni nie mieli pieniędzy. Odwal się od nich. To przecież tylko gra dla dzieci. Odwal się od kangurka kao, od mojego taty.
O, widzę, że jakiś krzykacz się ostał. No dobra, jak się ma mały budżet, to trzeba nim umiejętnie i kreatywnie zarządzać. Po co robić huby, które nie służą w zasadzie niczemu oprócz znajdziek, a i tak dosłownie te same przedmioty są w poziomach? Nie lepiej byłoby zrobić po prostu jakąś ładną wyspę do wybierania leveli, tak jak w Crashu 1 z 96? Nikt by nie narzekał, a twórcy mogliby przeznaczyć zaoszczędzone zasoby na coś innego. Na przykład na testerów. Ile tu jest błędów, to... No nie mogę znaleźć porównania, dużo jest błędów. Brakuje dźwięków. Nie działa trampolina. Spadamy w bezdenną przepaść rozpaczy i musimy zaczynać poziom od nowa. Czasem nawet nie miałem muzyki przez pół levelu. No i tak przez całą grę. Akurat niedociągnięcia techniczne jestem w stanie zrozumieć. Gra miała mały budżet i to widać na każdym kroku. Nowy kangurek kao miał wyjść później. Wyszedł jakiś miesiąc wcześniej, mimo że ewidentnie nie był na to gotowy. To oczywiste, że twórcom po prostu zabrakło pieniędzy. To, czego natomiast nie mogę zrozumieć, to fabuła. Dosłownie nie jestem jej w stanie zrozumieć. Kao wyrusza ratować siostrę, ale jest też ojciec, a porwała ich mroczna ciemność i wojownik, który jest o takim o faflusem. Trzeba działać, dlatego bijemy jakiegoś randoma w lesie, a potem goryla, co robi sterydy w fabryce, a potem mistrz koala ma spotkanie ze swoją byłą, która prowadzi spa, ale to spa też jest pochłonięte przez ciemność, a potem to już idziemy na ostatniego bossa, żeby ratować świat, ale w sumie nie wiadomo, przed czym go ratujemy. Co było złego w Hunterze i prozwierzątkowym podejściu z jedynki i dwójki? Ja rozumiem, że to jest reboot i nowe rozdanie dla kangura. Miejmy nadzieję, że nie ostatnie. Ale to znowu to samo co z tymi poziomami. Po co wydawać pieniądze na aktorów, na animację, na scenariusz, skoro efekt jest w najlepszym wypadku pokraczny? Przecież nikt nie oczekuje fabuły od platformówek. A urocza, prosta i kontekstowa historia ze zwierzątkami i zamykaniem ich w klatkach nie dość, że nadałaby o wiele bardziej wyraźną motywację dla kangura, to jeszcze fajnie by się mogła sprzedać w dzisiejszych czasach. O wiele lepiej niż historia o niczym. Czekajcie, na co jeszcze nie narzekałem? A, na walkę. To po prostu klepanie jednego przycisku. Na trailerach może i wygląda fajnie, ale w praktyce to nuda i dłużyzna. Fajnie by było, gdyby Kao mógł wykorzystać to, że jego rękawice mają teraz moc wchłaniania żywiołów. Ale chyba nikt na to nie wpadł. O ile walki z przydupasami są po prostu nudne, tak walki z bossami, po prostu spójrzcie na to, co robi ten goryl.
No przecież to jest najbardziej mizerny pattern ataków bossa w historii patternów ataków bossów. Mógłbym tak jeszcze wymieniać i wymieniać, ale czy jest sens? Gdy tylko kangurek kao robi coś innego niż skakanie, to wypada to po prostu słabo. I tak, skacze się tutaj najwięcej, więc bawiłem się spoko. No ale spoko to za mało. To absolutne minimum. To, że skacze się dobrze, nie sprawi, że kangurek kao będzie super platformówką. Sprawi, że kangurek kao nie będzie totalnym kaszalotem, w którego nie da się grać. Ostatnim elementem tej przepięknej układanki jest niestety tradycja. Credo Tate Multimedia, jeśli chodzi o kangurka kao. Hub jak w Jaku i Daxterze. Znajdźki jak w Mario 64. Uciekanie jak w Crashu. Tym razem nie zgapiali za dużo z Raymana. A tym razem mogli, z trójki. Wtedy walka byłaby lepsza. Tate ma cudowną tradycję brania elementów z innych, lepszych platformówek i wkładania ich do kangurka kao, tylko że gorzej. Zauważcie jedną rzecz. Ani razu nie porównałem kangurka kao do jakiegoś Mario Odyssey, najnowszego Kirby'ego czy Crasha 4. A z tym ostatnim podobieństwa są wyraźne. Porównałem do Jaka i Daxtera z 2001 roku, porównałem do Crasha 1 z 96 i do Mario 64 z 64. Ja nigdy nie chciałem, żeby nowy kangurek kao konkurował z najnowszymi platformówkami od największych wydawców. Chciałem tylko, żeby ta seria w końcu rozwinęła skrzydła na tyle, żeby dorosnąć do standardów z PlayStation 2. To chyba nie jest za dużo, prawda? No to co? Nowy kangurek kao oszukał duże dzieci. Tak jak kangurek kao drugi oszukał małe dzieci. Serio myślałem, że będzie inaczej. Teasery rozpaliły nadzieję, a demo, które podbiło Steama, zrobiło na tyle dobre wrażenie, że zapowiadała się naprawdę świetna gra. Niestety, mimo jak zawsze solidnej w Kangurku Kao podstawy, jest to platformówka na raz i do zapomnienia. Nie ma nic, co by ją wyróżniało, nie robi ze sobą nic kreatywnego i nie ma na siebie własnego pomysłu. W zasadzie to wygląda to tak, jakby to EA robiło platformówkę, a nie pełne pasji małe studio. To prosty i bezpieczny produkt, który trzyma się na powierzchni jedynie dzięki nostalgii graczy. No i kangurek kao nas oszukał. Tate nas oszukało. Ale pozwólcie, że zakończę pytaniem. Może nikt nas nie oszukał i to my po prostu oszukaliśmy sami siebie. Że kangurek kao to seria warta powrotu. Bardzo wam dziękuję, że jesteście jeszcze tutaj. Cały filmik obejrzany. Bardzo wam dziękuję. Jeszcze zasubskrybujcie i będę uśmiechnięty. A teraz musicie mi wybaczyć, bo idę umyć zęby.
Dobra.
Dobra.